Dzień dobry, kochani, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam na przesłaniu anielskim w poniedziałek 3 marca 2025. Cieszę się, że jesteś na kanale. Zapraszam też na runę dnia, jest już na kanale. Kochani, pozwólcie, że na wstępie przesłanie anielskie dla Grażynki za wsparcie. Kochana moja, przekaz dla Ciebie. Poświęcenie. Grażynko, anielska mądrość przypomina Ci, że kiedy snujesz wizję, nie ulegając zwątpieniu i nie zbaczając z obranej drogi, wizja ta musi pomyślnie się urzeczywistnić. Dąż wytrwale ku spełnieniu swojej wizji. Koncentruj każdą myśl, słowo i czyn na tym, by osiągnąć wymarzony cel. Nie ma nic potężniejszego od skumulowanej energii. Anioły z pewnością zauważą czysty blask Twojego poświęcenia, czy to w związku, w pracy, podróży, czy też w czymkolwiek innym w Twoim życiu. Pamiętaj, by poprosić anioły po pomoc. Jeśli Twoje intencje służą najwyższemu dobru, anioły z pewnością Ci pomogą. I afirmacja: jestem wierna swoim wizjom. Przepięknie, Grażynko, wszystkiego co najlepsze. Z wdzięcznością. Kochani, przesłanie anielskie na poniedziałek, na 3 marca 2025. Energia Jery dzisiaj nam towarzyszy, a więc może być jakaś nagroda, może być jakieś spełnienie, ale dzień dość pracowity. Zalecana cierpliwość, bo wszystko ma swój czas i miejsce, więc nie należałoby niczego specjalnie przyspieszać, ale jeżeli dołożymy starań i dzisiaj nad czymś popracujemy, to wieczorem będziemy się cieszyć, że się udało nam to zrobić. Mogą przyjść jakieś pieniądze za wcześniej włożoną pracę albo też jakieś uznanie. Tak, to jest energia obfitości, żniw, ale też i energia kończenia jakiegoś cyklu i rozpoczynania nowego. A więc tutaj, kochani, z tym nowym, z poniedziałkiem rozpoczynamy nowe sprawy, nowe rzeczy, pewnie wielu, wielu z nas. Przesłanie anielskie, żółty kamień i biały kamień. I patrzymy, jakie przesłanie dla osób, które wybrały żółty kamień. Cel. Anioły przypominają Ci, że wszystkie wydarzenia i ludzie na Twojej ścieżce życia zostali tam umieszczeni celowo. Być może spotkanie z nimi ma Cię wzmocnić, dać szansę na wyjaśnienie lub wybaczenie zdarzeń z przeszłości, uwolnić od rutyny lub też uszczęśliwić. Ostatecznym celem Twojego życia jest czynienie tego, co sprawia Ci radość, daje satysfakcję i poczucie spełnienia. Poszukiwanie tych wartości sprawia, że podążasz szlakiem swojego przeznaczenia. Nie pozwól, by ktokolwiek lub cokolwiek zwróciło Cię z Twojej misji. Poproś swojego anioła, aby pomógł Ci odnaleźć cel sytuacji, w jakiej się obecnie znajdujesz, lub też, jeśli jesteś już na to gotowy, cel Twojego życia.
Zbierz swoją moc i siłę woli. Konsekwentnie trzymaj się swoich zamiarów, by osiągnąć cel. Anioły będą Cię wspierać i odniesiesz sukces. I afirmacja: jestem silny i zdeterminowany. Przepięknie. Już czas wyjść z niezdrowej sytuacji. Takie przesłanie dla kogoś, kto wybrał grupę numer 1. Od Archanioła Michała i modlitwa: Archaniele Michale, na których częściach mojego życia powinnam skupić się teraz najbardziej. Dziękuję Ci za to, że pomagasz mi słyszeć Twoje odpowiedzi i dajesz odwagę do rozpoczęcia uzdrawiających zmian w moim życiu. Przepięknie, kochani, duchowa ochrona. Jesteś strzeżony oraz chroniony i fizycznie, i emocjonalnie, i energetycznie, podpowiadają tutaj anioły. I zachowaj ostrożność. Przyjrzyj się dokładnie tej sytuacji, zanim podejmiesz dalsze kroki, a więc należałoby zrobić dalszy plan i być ostrożnym i cierpliwym. Nie przestawaj, idź śmiało w kierunku realizacji tego swojego celu, marzenia, mówią tutaj aniołowie. I odpoczynek, daj sobie tutaj troszeczkę, odpocznij i zrelaksuj się, przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową, a więc tutaj należałoby zająć się sobą, kochani, zaopiekować się. Bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. No właśnie, może po prostu jesteś przepracowany, niedospany, potrzebujesz odpoczynku. I grupa numer 2. Piękno. Świat zewnętrzny stanowi odbicie Twojej duszy. Dlatego skoncentruj się na swoim wewnętrznym pięknie, na swoich zaletach, dobroci, uzdolnieniach i talentach. Pamiętaj, że to, czemu poświęcasz uwagę, wzrasta i rozwija się. Każdy człowiek nosi w duszy cząstkę piękna, poszukuje jej w innych. Przypomina im o ich dobrych stronach, a dzięki Tobie doznają oświecenia. Otaczaj się ludźmi i przedmiotami o pięknych wibracjach, gdyż wszystko, co jest wokół nas, ma na nas wpływ. W miarę jak coraz mocniej zestroisz się ze samym sobą, innymi ludźmi i naszą planetą, Twój rezonans także stanie się piękny. Blask Twojej duszy będzie poruszać ludzi. I afirmacja: zdaję sobie sprawę z piękna, które jest we mnie i w moich bliźnich. I Archanioł Michał, od teraz decyduj się być szczęśliwą, szczęśliwym. Dziękuję Ci za pomoc w otwarciu serca na szczęście, radość i rozkosz. Chcę teraz zdobywać całe dobro w moim życiu, a więc przepięknie. Pasje i cele. Ten entuzjazm zapewnia energię i motywację do pracy nad znaczącym projektem, który jest bliski Twojemu sercu. A więc tutaj coś będziesz tworzyć nowego. Przed podjęciem decyzji zadaj sobie pytanie, które rozwiązanie bardziej zbliża Cię do swojego boskiego przeznaczenia, a co Cię bardziej oddala. I tutaj przychodzi poprawa zdrowia.
Miłość własna. Zadbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. I żyj radośnie. Tak tutaj nam dzisiaj podpowiadają anioły, przesyłają piękne słowa. Kochani, przecudnego dnia. Niech się Wam darzy, niech się Wam szczęści, niech zdrowie będzie z Wami. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.